Hej, witajcie dzisiaj w bardzo dziwnej grze, która nazywa się Blind, czyli niewidomy, ślepy, ale myślę, że najlepiej na polski będzie to przetłumaczyć jako ciemność. Jest to gra, gdzie całkowicie nie ma obrazu, tylko raz na jakiś czas pojawia nam się tekst, który nas informuje, co się z nami dzieje. Spadliśmy do głębokiej dziury, z której nie da się z powrotem wyjść górą. Musimy po ciemku znaleźć wyjście. Nic nie widać. Jedyne, co będziemy odczuwać, to dźwięki. Także w tym momencie idę do góry i właśnie wpadłem na ścianę. Rozejrzymy się zaraz, co się tutaj dzieje, ale na początku proponuję wam założyć słuchawki, jeżeli jeszcze nie macie ich na głowie, zamknąć oczy, rozluźnić się i wyciągnąć się w fotelu. A teraz znajdźmy wyjście z tej jaskini. Pójdę w prawo. Wszędzie jest ciemno. Słyszę wiatr, jakiś strumyk. Idziemy dalej w dół. Może coś po drodze znajdziemy. Słyszycie? Zatrzymajmy się na chwilę. Jakiś strumyk po lewej słyszę. Chodźmy tam. Zobaczymy, czy uda mi się do niego dotrzeć. Woda zawsze jakoś musi wypłynąć. Myślę, że to dobry znak. Poszedłem w górę i dźwięk strumyka się oddala, więc chodźmy w dół. Słyszę go coraz lepiej. Dźwięk jest bardzo relaksujący, ale nie mogę iść dalej, więc chodźmy w takim razie w prawo. Strumyk się oddala, ale zobaczmy, co jest po drugiej stronie. Zaczynam słyszeć jakiś dziwny dźwięk. Chyba wilki. Chodźmy może teraz do góry, zobaczymy, co się tam znajduje. Zaczynam słyszeć jakieś drugie źródło wody. Chodźmy dalej w prawo, zobaczymy, co tam się znajduje. Cały czas idę do góry i w prawo, a woda cały czas się do nas przybliża. O, to musi być jakiś naprawdę duży wodospad. Chodźmy dalej. Strasznie tu mokro, ale musimy przejść całą jaskinię, żeby znaleźć wyjście. Idę dalej przed siebie, a słyszę, że wodospad coraz bardziej się oddala. Jedyne, co słyszę, to dźwięk swoich kroków. Czy w tej jaskini w ogóle możemy znaleźć wyjście? Idę cały czas w dół, idę w dół. I słyszę gdzieś daleko na horyzoncie wycie wilków. Idę w lewo, cały czas wpadam na jakąś ścianę. A wilki się robią coraz głośniejsze. Chyba jakiś ślepy zaułek. Wracamy z powrotem na górę.
Idę cały czas w górę i w górę. Mogę iść z powrotem do wodospadu, ale sprawdźmy, czy ta jaskinia gdzieś tutaj ma koniec. Właśnie ma. Właśnie trafiłem na ścianę. Mogę iść z powrotem do wodospadu, ale nie chcę. Chodźmy jeszcze raz, rozejrzyjmy się, czy coś było na dole. Mogę iść cały czas tylko w dół. To musi być jakiś wąski przesmyk. A teraz tylko w lewo i znowu wiszę te, słyszę te wilki. Tak boję się, że znowu trafię do tego samego ślepego zaułka, gdzie byłem przed chwilą. Idę dalej. Znalazłem jakiś zakręt, którego wcześniej nie widziałem. I wilki robią się coraz głośniejsze. Dźwięki w tym miejscu są naprawdę dziwne. Wilki teraz się pojawiły z prawej strony. Boję się, że nic tutaj nie znajdę. Chodzę w lewo i w prawo, po omacku, przy ścianie. <gasps> Nadepnąłem na coś. Coś, co w dotyku przypomina jakiś klucz. Zatrzymam go przy sobie i zobaczymy, czy uda mi się znaleźć coś, gdzie ten klucz pasuje. Wróćmy może tam do wodospadu. To naprawdę dźwięki nie są zbyt przyjemne. Zobaczymy, czy uda mi się stąd wydostać. Jakaś ścieżka w lewo prowadzi, ale nie za daleko. Może wróćmy przy tej samej ścianie, przy której przyszliśmy, którą przyszliśmy na to miejsce, gdzie klucz był. Idziemy teraz w górę, w prawo, nie, w lewo, dalej do góry. I teraz w prawo, aż obejdziemy naokoło ten wodospad, a potem przejdziemy obok niego. Teraz w dół. Boję się, że zaraz się gdzieś tutaj zgubię, a idę cały czas w dół i staram się kierować w prawo. Potem pójdziemy do góry. Okej, to jest chyba ta wąska ścieżka, którą przechodziliśmy wcześniej. Jednak nie przypominam sobie, żeby była aż tak kręta. Ale dobrze, idziemy cały czas do góry. Mam nadzieję, że uda się znaleźć nam wyjście. Słyszę powoli ten wodospad gdzieś po lewej stronie. Chodźmy tam.
Pnę się cały czas w górę. Już chyba jesteśmy bliziutko wodospadu. No i przejdziemy obok wodospadu. O, cudownie. To już znaczy, że jesteśmy blisko miejsca, gdzie wpadliśmy. Gdzieś tutaj było słychać szum wiatru. Myślę, że jak nam się uda znaleźć ten strumyk, to być może też znajdziemy coś innego. Tak, jesteśmy z powrotem przy strumyku. Idę teraz gdzieś w dół. Czy słyszycie ten dziwny dźwięk? Brzmi dość strasznie. Mam złe uczucie. Myślę, że nie powinniśmy tędy iść. Wracamy. Wróćmy z powrotem do strumyka, tam się czułem bezpieczniej. Jakoś szum wody bardziej mnie uspokaja niż taki dziwny dźwięk. Jakby jadącego wózka, toczących się kamieni, nie wiem. Wracamy z powrotem do głównej jaskini, gdzie wylądowaliśmy. Jesteśmy już blisko strumyka, który był na samym początku. I chodźmy tym razem gdzieś do góry. Wcześniej szliśmy w prawo do wodospadu. Teraz zobaczmy, co jest po drugiej stronie. Jest strumyk. Może uda nam się go przeskoczyć. Chodźmy wzdłuż strumyka. Jednak się oddalamy od niego. Bo strasznie krętą drogą się tutaj wije. O, zna- znalazłem coś, znalazłem coś. Są jakieś coś, co nie pasuje do skały. Coś, co, co wygląda, jakby człowiek to stworzył i ma w środku otwór. Sprawdźmy, czy pasuje mój klucz, który znalazłem wcześniej. <gasps> Udało się. Znaleźliśmy wyjście z jaskini. Moi drodzy, to był odcinek bardzo, bardzo eksperymentalny. Nie wiem, czy w ogóle to będę wrzucał na swój kanał. Dlatego jak w końcu to obejrzycie, to mam dla was wielką prośbę. Dajcie znać, co myślicie o tym materiale w komentarzach. Sam jestem bardzo ciekawy waszej opinii. Jestem ciekawy, czy udało mi się zrobić, przedstawić wam gry z pewnego punktu, <laughs> może nie do końca widzenia, ale słyszenia, jeżeli w ogóle tak można powiedzieć. I myślę, że eksperyment można uznać za udany. Trzymajcie się, życzę wam miłego wieczora. Na razie.